Witam Was na moim kanale i zapraszam Was do patronackiej recenzji najnowszej książki autorstwa Mariusza Leszczyńskiego Wysłannik śmierci. Jest to książka wydana dzięki wydawnictwu Laki i zaczniemy sobie oczywiście od tego, jak książka się prezentuje. Okładka jest w odcieniach takich błękitów, wchodzących w granaty. Tutaj mamy ciemną postać i oczywiście jakby tutaj broń, ustawienie postaci już sugeruje, że są tu elementy sensacyjne. I książka jest właśnie kryminałem z elementami sensacyjnymi, z elementami thrillera. Tutaj jeszcze mamy tak fajnie podkreślone nazwisko autora na czerwono i cały tytuł i właśnie tutaj imię, nazwisko są wypukłe. No i tutaj oczywiście mamy opis, notkę na temat biografii autora, no i sama książka, powiem tak, ani nie jest do końca gruba, ani nie jest do końca cienka z mojej perspektywy, taka w sam raz. Całość ma troszkę ponad 400 stron, 407 dokładnie, więc myślę, że to jest akurat właśnie taka średnia grubość książki, co też myślę, że wpływa na tempo czytania. Przy okazji mamy dosyć dużą czcionkę, co oczywiście ułatwia i przyspiesza lekturę. I myślę, że teraz możemy przejść do warstwy fabularnej. I naszym głównym bohaterem jest komisarz Bernard Grandera, który po roku przerwy od pracy z powodu zaginięcia jego córki zajmuje się sprawą wyłowienia ciała młodej kobiety z Wisły. Okazuje się, że komisarz znał rodziców zmarłej, co nadaje nowe tempo całemu śledztwu, ale wciąż nasz główny bohater chce oczywiście odnaleźć swoją zaginioną córeczkę. I tak jak mówiłam w poprzednich recenzjach, tutaj znowu widać, że autor się rozwija. Widać to w stylu, widać to w kreowaniu akcji, postaci. Naprawdę, jeśli czyta się właśnie po kolei wszystkie książki, to jest to absolutnie widoczne, co jest ogromnym plusem. Już na wstępie powiem, że myślę, że jest to jedna z ulubionych książek autora. Szczególnie przez to, że Jakby sama akcja, sama historia, sama intryga, sama zagadka jest naprawdę wielowarstwowa. Za każdym razem, jak już dochodzimy do momentu, gdzie wszystko wydaje się jasne, to jednak takie nie jest i akcja ciągnie się dalej. Sama linia fabularna jest pojedyncza, nie mamy wątków pobocznych, ale tak jak wcześniej wspomniałam, im bardziej zbliżamy się do końca, tym to się tak zaczyna lekko rozwarstwiać, ale też na swobodę w czytaniu wpływa to, że jednak mamy cały czas ten główny wątek. Tam oczywiście są jakieś takie naprawdę drobne, poboczne, ale możemy się spokojnie skupić na głównej fabule. Jeśli chodzi o bohaterów, to Grandera jest zdecydowanie najbardziej rozpisanym bohaterem, jako że jest oczywiście naszym głównym prowadzącym tą historię. Ale postacie poboczne też nie były płaskie, po prostu jakby wykonywały, powiedzmy, swoją pracę, to do czego były przeznaczone, ale tak naprawdę mamy pokazaną głównie drogę komisarza przez całą historię i to nie będzie łatwa historia. Już mogę powiedzieć, bo na początku było trudno, a im będzie dalej, tym będzie gorzej dla naszego głównego bohatera. I historia wciąga od pierwszych stron i naprawdę niektóre sceny są, bym musiała powiedzieć, naprawdę mocne. Też <laughs> nie wiem, czy dla wrażliwszych czytelników może takie dosyć czy przerażające. Tu nie, wiecie, nie chodzi mi tutaj o elementy typu horror, ale o takie bardziej pokazujące ludzkie okrucieństwo, czy jakieś sceny drastyczne, ale według mnie to świetnie pasowało do historii i jeśli ktoś właśnie lubi takie mocniejsze klimaty, to na pewno ta książka przemówi do takich osób. I myślę, że można to nazwać naprawdę rasowym kryminałem, właśnie z takimi mocnymi, sensacyjnymi elementami. Książka też mówi dużo o naturze człowieka, właśnie szczególnie o tej strefie, powiedzmy, tego takiego okrucieństwa, czy właśnie dlaczego ludzie robią czasem naprawdę straszne rzeczy i też fajny, jest to taki bardzo fajny smaczek, mimo że właśnie ta historia ma być głównie nastawiona na sensację, to jednak tak fajnie też skłania się ku refleksji na temat ludzkiej natury. I z tych wszystkich powodów, które wymieniłam, naprawdę mogę Wam tą książkę polecić. Ogromnie się cieszę, że mogę patronować temu tytułowi. Zapraszam Was również do innych tytułów napisanych przez Mariusza Leszczyńskiego. No i polecam Wysłannika Śmierci. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was do innych filmów, innych recenzji na Facebook i Instagram i do następnego filmu.